Hej, tutaj Zenon i mam dla was bardzo smutną wiadomość. Między odcinkami, kiedy zbierałem surowce, zdarzyła się bardzo przykra sprawa. No i żal mi serce ściska, ale umarł Filip i Przygłup. Niestety, a może stety, syn Filipa, Filip Junior, przejął imię jego ojca i kontynuuje swój biznes. A Przygłupa, jego będzie mi szkoda najbardziej. Niech wam dirt lekki będzie i spoczywajcie w pokoju. Byliście najlepszymi z najlepszych. Dobra, nie ma czasu do stracenia. Lecimy kombinować. Dzisiaj mam w planach zrobić, yy, rozwinąć biznes kamieniarski, bo ponieważ pierwsze trupy już są w naszej wiosce i potrzebne są groby, no to nie przyda się nic innego jak yy, kamieniarz, który będzie te groby im robił, tak? Więc skoro jest popyt, to jest podaż. I trzeba to wykorzystać. To jest biznes. Tutaj się nie pozmieniało, wszystko jest takie samo. Zacząłem zbierać kamień, jak widzicie, i kombinuję z drewnem jeszcze. No i wszystkie bloki pracy, które stworzyłem, wsadziłem do tej beczułki właśnie. I zmieniłem też niektóre rzeczy, bo fleczerzy teraz nie ma ich. Jest jeden fleczer, z którym już handlowałem, a tamte mm, dwa bloczki myślę, że po prostu będę używać ich w innej budowli. A z tego zrobiłem czysto budynek mieszkalny, gdzie jest tylko jeden wieśniak z pracą i to właśnie to. A to wygląda tak, że no, mieszkają tu przede wszystkim. Sporo rybaków się narobiło i przedstawię wam yy, Filipa Juniora. Czytajcie Filipa zwykłego. Tylko najpierw ja mam jeszcze jedną bardzo ważną rzecz do powiedzenia, ponieważ e, wiecie, potrzebuję książek, potrzebuję name tagów, a dlatego, że handluję tylko i wyłącznie z jednym wieśniakiem, postanowiłem mu też nadać imię i to będzie Józek Złotogóra. To jest nawiązanie do serialu Kto wie, ten wie. Dzisiaj chcę się skupić przede wszystkim nad domem naszego jedynego i najlepszego Masona Gerwazego. To będzie miejsce na to.
Tutaj proszę bardzo. Mhm. Tu będzie miał taki swój warsztat, gdzie będzie pokazywać swoje nagrobki, które stworzył. A tam dalej, gdzie idzie ta niedorobiona ścieżka, będzie kaplica, kościół, świątynia. Coś takiego ładniejszego niż ta typowa minecraftowa wieśniacka świątynia, bo ona, no cóż, ona za ładna to nie jest. Jest po prostu klocek z cobblestone'a, a ja chcę to po prostu podnieść do większego poziomu i żeby było ładniej. A tutaj, tutaj jak wiecie, ma być yy, dom rybaka, ale myślałem o tym, aby zrobić tutaj miasto na pierdzielonym moście. Jeżeli wam się taki pomysł podoba, ja mogę poświęcić, mogę zrobić godzinny odcinek, ale ja to kurwa zrobię. Obiecuję wam, że ja to zrobię. Ale w międzyczasie możemy sobie pohandlować i poprawiłem tutaj te schody. Już teraz wszędzie praktycznie są schody. Tylko będę musiał trochę poprzemieniać, pododawać krzaczków i uładnić cały ten teren. Ładniej to wygląda. Tutaj zrobiłem ścieżkę, żeby to też miało ręce i nogi i to ładnie wyglądało. I powiem wam, jestem zadowolony z tego, jak to wychodzi. Coraz bardziej mi się podoba to, co tutaj y, tworzę dla was. Zapraszam na kolejny odcinek. Let's go. Pomyślałem, żeby zrobić jego ten warsztat, gdzie będzie pokazywać te swoje groby z granitu. Bo pomyślałem, że to po prostu będzie lepiej wyglądać i przełamie trochę tą paletę kolorów. Szary, brązowy, szary, brązowy i ta czerwień rzeczywiście trochę się wybije na tle reszty. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, tak się mówi. Wybacz, Gerwazy, ale potrzebuję twój blok pracy. Wybaczysz mi, prawda? No, do zobaczenia przy twoim nowym domu na zawsze. Naprawdę. Będziesz miał nowy dom, obiecuję ci, będziesz miał zajebisty dom. Lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. I w zasadzie tutaj zaczynamy swoją przygodę z budowańskiem domu kamieniarza. Więc e, nie przedłużając, let's start the business. Oczywiście muszę zrobić crafting, bo jestem debilem i nie wziąłem nigdy craftingu na zaś. Po prostu bardziej się to przyda niż pełny blok. To jest taki lifehack, którego możecie nie znać, ale wykorzystuję go w zasadzie w każdym odcinku z Minecraftowego Wieśniaczego Imperium. Więc zobaczmy, z czym mamy tutaj do pracowania.
Jak to może wyglądać? Zaczniemy robić y, podstawowy w zasadzie podłogę dla naszego Gerwazego, naszego idealnego kamieniarza, który zawsze pomagał mi zarobić i mam go od drugiego odcinka bodajże Wieśniaczego Imperium. I zaczniemy robić tutaj ten y, nie parkiet, tylko ziemię. Kafelki? Podłogę. Zostajemy przy podłodze. O właśnie, najpierw pospamimy zwykłym y, tym granitem, a później zaczniemy teksturować tą ładniejszą i bardziej gładką teksturą. No i oczywiście kilof poszedł się chrzanić. Muszę sobie zapewnić jakiś taki już chyba z diamentów kilof. W następnym odcinku myślę, że może byśmy poszli do kopalni i byśmy poszukali diamentów, aby zrobić ten set rypany. Bo kiedy już będę miał diamenty, to będę miał enchanting, a kiedy będę miał enchanting, będę mógł pójść do cholernego netheru po rypany netherite.
Hmm, zobacz, jaką mam czapę.
Wow, ale masz czapę zarąbistą, chciałeś się pochwalić czapą?
No peweks.
Ja, kozak czapa, typie.
A ja ci nie wierzę.
Skąd ją? E, ale się nie, nie bijemy, ja cię tu chwalę, a ty mnie bijesz. Nie ma takiego bicia. Pozbędziemy się tego, bo już ciebie nie potrzebuję, żegnaj. Zaczniemy tak sobie kombinować trochę z ołkiem zwykłym i to korujemy, bo ostatnio jakoś bardziej mi się podoba, jak koruje drzewo. Jakoś ma to, nie wiem, taki wioskowy klimat, który właśnie w zasadzie celuje, żeby w tej wiosce było tak wioskowo. Jakby to miało sens, wioskowo, wioskę, wiosce wioskowo, to jest głupie. Ale nieważne, ważne, że ładnie to wygląda i mam nadzieję, że to będzie ładne w ogóle. Mur. Napierdzielamy murem tutaj. Chociaż nie, bo będzie się to zlewać z grobami. No i już mi się ten pomysł nie podoba i trzeba zmienić zdanie i w ogóle zmienić sposób, w jaki to będę robić. Tylko pytanie, co tutaj dać? Skoro podłoga jest z granitu, może spróbujemy z granitem, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Może ogarniemy sobie cegły, żeby to jakoś się jeszcze łączyło, żeby to po prostu ładnie wyglądało. Mason, ciebie potrzebuję, mam do ciebie interes. Trzymaj tego kamulca, typie. Żryj. I jeszcze raz żryj i daj mi te cegły. Dodamy to do twojego domu nowego. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. No, nie wygląda źle, jakkolwiek to tak w miarę względnie wygląda, I guess.
No, nie wiem. <laughs> Chyba jest okej. Dobra, lecimy dalej z ścianą. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Myślę, że ta cegła jednak sporo dała do budowli. Ty nie jesteś Gerwazy, idź stąd, nie potrzebuję cię. Czemu nie zauważyłem tego od razu? Chyba za bardzo skupiłem się na budowaniu i po prostu jakoś zignorowałem to, że to nie Gerwazy. Tam jest Gerwazy, lecimy do Gerwazego. Panie, mam do ciebie romans. Wiecie co? Chyba pójdziemy zrobić coś innego, aż w końcu wymyślę, co możemy zrobić, aby zarobić, ale się nie narobić. Jesteś bezużyteczny. Jesteś podróbą Gerwazego. Odejdź, nikt cię nie chce. Won.
Już więcej z nami, kutasie krzywy, nie gra. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Czemu tu dalej jesteś? Nikt cię tu nie chce. Idź stąd. Szkiełko raz, szkiełko dwa. Tu będą déjà vu. A proszę. I teraz déjà vu, déjà vu, bep. I bep. I jest git. Teraz jest wejście i wyjście. Można wejść i wyjść, wyjść i wejść. I nawet yy, można ustać w drzwiach. Będziemy kontynuować sobie tutaj tą fajną ścianę. Tylko myślę, jaki wzorek by tutaj dać, jakby to wyteksturować, żeby to miało sens, tak? No i możemy lecieć spać. Dzień dobry, obywatelu. Rekwiruję łóżko. Musisz mi wybaczyć. Dziękuję, jesteś dobrym obywatelem. Nie zapamięt-, nie, nie zapomnę ci tego. No. Lecimy kontynuować naszą e, budowlę, która będzie piękna, śliczna i w ogóle najlepsza. Tylko pytanie, co ja dalej chcę zrobić, bo nad tym nie myślałem. Myślę, że zrobię coś podobnego, co było tam u tego pasterza, bo jakoś mi się to spodobało. Myślę, że będę chciał skopiować ten styl dachu.
Myślę, że wam też będzie się podobało. Ale powiększymy to trochę wyżej, damy te kłody, żeby to po prostu jakoś miało ręce i nogi. I żeby nie było takiego odcięcia, że ta kłoda jednak jest podstawą do tego budynku, tak, że na podstawie tej kłody to wszystko tutaj jest. Trochę chyba przesadziłem z tym. Tak coś czuję, że przesadziłem. Mógłbym przesadzić. Zostawmy to w ten sposób, jak jest, bo to i tak będzie zakryte. I guess. Myślę, że to ma sens. Ty nie jesteś Gerwazem, idź stąd. Czemu tu jesteś?
Housekeeping?
Nikt cię tu nie potrzebuje. No, sio, poszli.
I come in anyway?
Nie wracaj, no nie chcę ciebie tutaj. Odejdź, idź stąd, won. Czemu ty się na mnie gapisz?
I come in anyway.
Nie idź do mnie! Zajęty jestem! Won, nie będziesz mi zabierał pracy Gerwazego. Wkurzasz mnie? Wkurzyłeś mnie po raz ostatni. Elo. Jeszcze tutaj ci przedłużę warsztat Gerwazego, żebyś jeszcze bardziej czuł dominację nad sobą.
Pierdolę cię i tak rozejdziesz się po łokciach.
Nie potrzebuję cię, won.
Czekaj, fokus rap.
Idź.
Jeszcze oszaleją wszystkie pizdy, gdy poznają
No nie chcę, nie dam ci pracy, odejdź. Wieśniaku, odejdź, nie chcę cię tu, idź. No i kontynuujemy z naszą ziemią. Podłogą z kamienia, bo kurna nie rozróżniam posadzki, parkietu, podłogi i kurna tego wszystkiego nazewnictwa. Podłoga to podłoga, ważne się po tym chodzi i koniec. No, można powiedzieć, że jestem zadowolony z tego. Lecimy do Gerwazego kupić jeszcze trochę cegieł. Siema. Masz to i daj mnie to. Dzięki bardzo, typie. Lecimy dalej. On jeszcze nie wie, że robimy mieszkanie za jego pieniądze. On myślał, że za darmo będzie miał, a taki będzie, nie ma darmo mieszkania. He, he, he. No, tekstura się trochę przełamała, I guess. Po prostu to zamkniemy już tą ścianę, niech ona nie będzie już dziurawa. Dobrze, nie wygląda to źle. Wygląda, jakby to była taka łatanka z właśnie wszystkich kamieni i to mi się podoba. O, witam Gerwazy w swoim nowym domu na zawsze. Co prawda, jeszcze nie jest skończone, ale uwierz mi, pokochasz ten dom. Pokochasz i ja ci to mówię, Zenon, twój sołtys. Więc e, sorry bardzo, ale ja tutaj pracuję intensywnie, żeby po prostu biznes się kręcił, wiesz, typie? I tak sobie myślę, może tą podłogę byśmy zrobili z innego bloku, żeby się tak nie mieszało z właśnie tą ścianą obok. Na ten moment chodźmy zarobić trochę emeraldów. To zaczynamy robić łóżko. Gerwazy będzie miał najlepsze łóżko pomarańczowe. Takie wyjątkowe.
No i proszę cię bardzo, masz gdzie spać, ale na ten moment ja mam gdzie spać, bo tu będę siedział pewnie przez kilka minecraftowych dni. Rozświetlmy trochę, bo tu jest ciemno jak w dupie. Okej. Przytulnie tu nawet. Lecimy z andezytem. Zbiorę jeszcze ten dioryt śmieszny. A ty, ziomeczku, zostaw kciuka w górę, daj subskrypcję oraz udostępnij znajomym, jeżeli chcecie, abym się rozrastał. I kurde, powiem wam, im więcej ludzi przyjdzie na kanał, tym więcej będzie Minecrafta, więcej budowania i więcej w ogóle wszystkiego, więcej mojej mordy. Właśnie, w sensie Minecraftowej oczywiście, albo w ogóle e, jakiejkolwiek postaci z gier, którą gram, bo aktualnie nie mam kamery. Ale wiecie, o co mi chodzi. Więcej gamingu, więcej kontentu i będzie lepszy, śmieszniejszy i w ogóle najbardziej zenonowaty jak się tylko da. Tylko to wszystko zależy od ciebie. Co ty mi tam robisz? To jest mój dom, ja jestem sołtysem, nie ty. Wyjdź mi z mojego domu, typie. On się chyba poczuwa za bardzo. Nie, nie możemy tak tego zostawić, idziemy to wyjaśnić. Gabrysia, czemu nie upilnowałaś? Jak mogłaś do tego dopuścić? Tam teraz jakiś gościu siedzi na górze. I co, będziesz mnie ignorować? Typie, ja wiem, że jesteś klerykiem, ale twoje żądze tutaj się skończyły, kiedy przyszedłem na, na, no do tej wioski. Musisz stąd wyjść, panie. Wyłaź, bo ty tutaj nie masz prawa wstępu. To jest tylko i wyłącznie dom mój, Gabrysi i tego wędkarza, który tu przychodzi od czasu do czasu. Teraz tutaj damy takie śmieszne i damy takie śmieszne. I to wygląda, jakby miał komin. To jest kurna komin, a nie jakaś popierdówka.
I damy tutaj, tak jak w każdej innej mojej budowli. Po prostu, nie wiem, jakiś mam słabość do tego i może mi się to po prostu podoba. Ale zawsze jest detal, to zawsze jest jakiś szczegół, który nie wygląda źle. No bo to dosyć ładnie wygląda, zawsze daje trochę tej nie tekstury, tylko trójwymiaru do budowli. Nie jest takie płaskie, co mi się za cholerę nie podoba. I dead. No, spadłem, dupę sobie połamałem, ale chociaż skończymy to, proszę bardzo. Ma to sens, wygląda to względnie. Zrobimy schody, bo mimo wszystko schody będą mi potrzebne do tych, do tego dachu. Ale stąd już powinienem dosięgnąć. O proszę, jak ładnie. I ostatnia kłoda. Dobrze. To trzeba ociosać, żeby tu miało ręce i nogi, albo w zasadzie dach i podłogę. I mury oczywiście, w zasadzie ściany. Na górę, poproszę windo. Trzeba się pozbyć tego. Pozbyć tego właśnie. <gasps> Tylko nie siekiera. Ostatnia. Okej. I teraz idziemy na dół. O, właśnie chciałem to. Postawimy skrzynkę. Teraz schody. I proszę bardzo. Oszukałem system i wygląda ślicznie.
No ale tak wygląda dom Gerwazego. To jest jego warsztat i dom jednocześnie.
Możecie napisać, jak wam się podoba, bo styl jest dosyć minimalistyczny, ale powiem wam, że trochę w tym jest yy, uroku. Moim zdaniem jest w tym uroku. Więc co myślicie? Dajcie znać i ja się z wami żegnam. Czołem.